Strzała, witam wszystkich widzów Kolba T V. Jestem Olo i dzisiaj przedstawię Wam, przybliżę nieco temat wiatrówek P C P, jakie mają zalety, ale też wady w porównaniu do tych klasycznych wiatrówek sprężynowych, co trzeba wiedzieć o eksploatacji takiego sprzętu i jakie akcesoria należy dokupić, żeby w pełni cieszyć się właśnie z takiej wiatrówki P C P. Materiał przeznaczony jest raczej dla użytkowników początkujących, ale też takich osób, które dotychczas strzelały tylko i wyłącznie z tych klasycznych wiatrówek sprężynowych, a z P C P jeszcze nie miały okazji. Jeśli temat wydaje Ci się ciekawy, to proponuję zrobić sobie kawkę lub każdy inny dowolny ulubiony napój i zapraszam do oglądania. Na początek może taka mała ciekawostka. Wiatrówki P C P powstały pod koniec lat siedemdziesiątych w Anglii. Wynalazła je firma Daystate i na początku tego typu konstrukcje, oczywiście nie takie dokładnie, ale bardzo podobne, służyły do wystrzeliwania takich lotek usypiających właśnie do dzikich lub jakichś agresywnych zwierząt. Taka lotka zawierała substancję usypiającą. Ale zauważono, że tego typu konstrukcje można łatwo przekonstruować i zrobić z tego bardzo fajne wiatrówki. Tak powstały wiatrówki P C P. Nazwa P C P, czyli Pre-Charge Pneumatic, oznacza mniej więcej tyle, co urządzenie, które zostało wcześniej napompowane przed jego użyciem. W praktyce wygląda to w ten sposób, że taka wiatrówka posiada kartusz, który napełniamy powietrzem. Powtarzam, powietrzem. Nie tlenem, nie dwutlenkiem węgla, tylko właśnie powietrzem. Taki kartusz najczęściej znajduje się pod lufą, ale też coraz częściej spotykamy wiatrówki, które mają kartusz tutaj jako kolbę. Strzał, czyli pociągnięcie spustu, wyzwala pewną ilość powietrza właśnie z tego kartusza, który przechodzi przez zawór i napędza śrut w lufie. Tak to wygląda. Wy-, wydaje się pozornie proste, ale tak naprawdę wiatrówki P C P to dosyć skomplikowane urządzenia. Ciśnienie, do jakiego napełniamy kartusze w wiatrówkach P C P, to jakieś dwieście do dwieście pięćdziesiąt barów. I żeby Wam to zobrazować, to powiem, że ciśnienie w takim normalnym kole samochodowym to jest jakieś dwa i pół bara, dwa przecinek dwa bara. Czyli tutaj mamy sto razy większe ciśnienie. Robi wrażenie. Piękny wiosenny dzionek nam się zapowiada, ale rano jest jeszcze dosyć chłodno. Okej, ale wracając do tematu. Y, mamy dwie możliwości napełniania takich wiatrówek P C P. Obydwie mają, mają swoje wady i zalety, no jak wszystko na tym świecie. Pierwszą z nich jest możliwość napełniania z takiej butli nurkowej. Dlaczego mówię na nią butla nurkowa? Bo to jest dokładnie taka sama butla, jaką używają nurkowie. A drugą możliwością jest napełnianie za pomocą takiej pompki. Bardzo zbliżona jest do takich starych pompek rowerowych. Działa dokładnie na takiej samej zasadzie. Jest już oczywiście dużo bardziej skomplikowana, i y, bardziej precyzyjnie wykonana, ale zasada działania jest dokładnie taka sama. Butla składa się z zaworu, oczywiście do dozowania powietrza, odpowietrznika, manometru, który wskazuje ciśnienie w kartuszu karabinka, wężyka, na, na którego końcu jest szybkozłączka, którą podpinamy do karabinka. I teraz zademonstruję Wam, jak wygląda ładowanie karabinka z butli nurkowej. Proces ładowania, przetaczania powietrza jest bardzo prosty i, co ważne, szybki. Wystarczy włożyć tą szybkozłączkę tutaj do karabinka. Kliknęło. Teraz tutaj mamy manometr karabinka, tutaj jest manometr od butli. Zakręcamy odpowietrznik, to jest bardzo istotne. I powoli, powoli, to jest istotne, słowo klucz. Dozujemy sobie powietrze i patrzymy, kontrolujemy na manometrze, zarówno na tym, jak i na tym manometrze, jak nam to powietrze się pompuje. I powoli powietrze przetaczane jest z butli do kartusza. Jak za szybko, to trochę zwalniamy. Jak nie idzie tak szybko, jakbyśmy chcieli, to trochę odkręcamy. I to chyba wszystko, słuchajcie, tutaj jest jakieś sto osiemdziesiąt barów. A więc w tym momencie zakręcamy ten główny zawór, odpowietrzamy cały ten system, czyli wężyk, z wężyka spuszczamy powietrze i z całego systemu, po to, żeby w ogóle udało nam się wyjąć ten wężyk, ponieważ jeśli nie odpowietrzymy, to albo nie wyjmiemy wężyka, albo jak wyciągniemy, to ten wężyk po prostu gdzieś może nas uderzyć i zranić. Więc odpowietrzamy. W tym momencie możemy spokojnie wyjąć wężyk z, z szybkozłączką i karabinek jest nabity. W zależności od tego, jaki mamy karabinek, czy dwieście, czy dwieście pięćdziesiąt barów, to do tej wartości pompujemy. Nie przekraczamy wartości maksymalnej, którą ma karabinek. Jeśli chodzi o butle nurkowe, to możecie je kupić w różnych wielkościach, czyli pojemnościach. Od jednolitrowych, malutkich, po takie duże, kilkunastolitrowe, raczej stacjonarne butle. Oczywiście im większa butla, tym na więcej ładowań karabinka Wam wystarczy. Ale jest jeszcze jeden podział takich butli nurkowych na to, z jakim ciśnieniem roboczym pracują. Są dwustubarowe butle i trzystubarowe butle. Te trzystubarowe są droższe, ale to ciśnienie jest bardziej takie skondensowane. Te trzystubarowe wystarczą Wam na też znacznie więcej ładowania niż analogiczne te samo litrażowe butle, ale dwustubarowe. Ale co jest jeszcze bardziej istotne, to fakt, że za pomocą trzystubarowych butli jesteście w stanie napełnić taki karabinek, kartusz karabinka do dwustu pięćdziesięciu barów, tych roboczych, na przykład jeśli karabinek ma dwieście pięćdziesiąt, natomiast za pomocą butli dwustubarowej już nie napełnicie, ponieważ maksymalne ciśnienie robocze to jest dwieście barów i maksymalnie na pełnej butli napełnicie karabinek tylko do dwustu barów.
Tak to wygląda. Tak tylko jeszcze wspomnę o jeszcze jednym podziale tych butli. Standardowo najczęściej spotykamy butle stalowe, które posiadają atest. Ten atest może być przedłużany, y, oczywiście jeśli się skończy, najczęściej jest on na pięć, sześć, siedem lat, różnie. A są też butle, które wykonane są z włókna węglowego. One są dużo lżejsze od butli stalowych, ale takich butli już nie możemy przedłużać tym atestem. One są po prostu takie jednorazowe. Butle występują oczywiście w różnych cenach. Cenowo też to wygląda bardzo różnie. I możemy butle kupić od kilkuset złotych do kilku tysięcy. Taka standardowa butla, którą ja bym Wam polecał, to jest trzylitrówka lub czterolitrówka, koniecznie trzystubarowa, stalowa, żeby wystarczyła Wam na bardzo długo, żeby potem ją po prostu tylko też atestem przedłużać jej y, żywotność, tak to nazwijmy. I taka butla będzie kosztowała około tysiąc do tysiąca pięciuset złotych. Takie rozpi- taka rozpiętość cenowa. Oczywiście możecie kupić trochę tańszą butlę, ale będzie używana. Jeśli chcecie, nie ma problemu. Są też dużo droższe butle, tak jak powiedziałem, stacjonarne, które mają bardzo duże mm, pojemności, ale pytanie, czy wy takiej potrzebujecie. I teraz powstaje pytanie, jak taką butlę napełnić, jak już powietrze się w niej skończy. Możecie na przykład udać się do jakiegoś centrum nurkowego w waszej okolicy, jeśli takowe jest, bo tam napełniają butle nurkowe, a to jest właśnie butla nurkowa. Koszt takiego napełnienia to jest jakieś dwadzieścia, maksymalnie czterdzieści złotych. Myślę, że też jakieś lepsze, większe remizy strażackie też świadczą takie usługi. Tego nie sprawdzałem. Ja akurat u siebie mam właśnie takie centrum nurkowe, gdzie tą butlę mi nabijają. Musicie się po prostu rozejrzeć w swojej okolicy. Ok, słuchajcie, teraz omówię drugi sposób napełniania wiatrówki P C P, a potem podsumuję obydwa sposoby. A tym drugim sposobem jest nabijanie, napełnianie, pompowanie za pomocą takiej specjalnej pompki P C P. Tak jak wcześniej wspomniałem, wygląda trochę jak taka stara pompka do roweru i generalnie działa na takiej samej zasadzie. Tutaj mamy pompkę angielskiej firmy Hill Pumps. Jest to produkt wysokiej jakości, który posiada tutaj już taki system do y, osuszania powietrza. I ta pompka kosztuje ponad tysiąc dwieście złotych, ale są też u nas pompki, które kosztują około czterysta pięćdziesiąt złotych i też będą dobre. Z czego składa się taka pompka? No właśnie z takiej rączki, tego cylindra, manometru koniecznie. Ta pompka oczywiście posiada też ten osuszacz, jest, jest też odpowietrznik, no i wężyk z końcówką. Jak to wygląda? No normalnie podpinamy do karabinka, zakręcamy odpowietrznik, żeby to powietrze nam nie uciekało i pompujemy.
Taki dźwięk. Ciekawy, bo nie podpięty, prawda? Ale generalnie właśnie tak to wygląda. I teraz y, pytanie, ile trzeba pompnięć, ile trzeba czasu poświęcić na napełnianie takiego kartusza? Sporo, sporo. Od tak od zera to myślę, że jakieś trzydzieści czterdzieści minut zajmie Wam pompowanie. I tutaj taka zaleta pierwsza, taka pompka zastąpi Wam wiz-, wizytę w siłowni, ponieważ napełnienie takiego kartusza tej wielkości nie tylko zajmie Wam trochę czasu, ale też sporo wysiłku i sporo kalorii stracicie przy tym. Jak napełnicie, no to musicie sobie trochę odczekać, ponieważ serducho będzie walić, zapewne w nic nie traficie wtedy. Ale spoko. Przede wszystkim pompka ma jedną zasadniczą zaletę. Jesteście całkowicie niezależni od tego źródła, y, powietrza. Tak jak w przypadku było to, y, butli P C P. Tam, no musi, jak się skończy, to, to musicie po prostu gdzieś pojechać. Jeśli nie macie takiego centrum nurkowego czy jakiegoś, jakiejś remizy strażackiej, no to nie napełnicie. Tutaj pompka jest stosunkowo lekka, możecie napełnić w każdym momencie. Więc to jest najważniejsza i największa zaleta pompki. No dobrze, w takim razie podsumujmy te dwa sposoby napełniania wiatrówek P C P. Zaczynamy od butli nurkowych. Przede wszystkim wygoda i czas. Tutaj napełniamy karabinek jakieś dwadzieścia sekund. Nie jesteśmy zmęczeni, możemy od razu strzelać. Super. Jest to najczęściej wybierany sposób napełniania wiatrówek właśnie przez strzelców. Ale ja niczego nie sugeruję. Wady? No jesteśmy oczywiście całkowicie zależni od tego źródła powietrza. Musimy tą butlę gdzieś napełnić, a w momencie, kiedy na przykład jedziemy gdzieś na jakieś, nie wiem, na, na działkę, na zawody, nie zrobimy tego, no to jesteśmy ugotowani. Ale jest jeszcze na, wada, no wada, nie wada. Ta butla waży jakieś dziesięć dwanaście kilogramów, podczas gdy pompka waży cztery kilogramy. Więc waga przemawia na korzyść pompki. Teraz zalety i wady pompki. Przede wszystkim tutaj odwrotność, czyli jesteśmy całkowicie niezależni od tego źródła, e, naszego powietrza i możemy taką pompkę wrzucić do samochodu. Jest poręczna, lekka, ale no niestety musimy trochę namęczyć się, żeby napełnić ten nasz kartusz. trzydzieści czterdzieści minut. Ja tak szacuję, ja dawno, szczerze powiem Wam, nie pompowałem za pomocą pompki, ale pamiętam, że to był mniej więcej taki czas. Oczywiście wszystko zależy od kartusza i od tego, do jakiego ciśnienia chcecie napompować ten, y, karabinek, ponieważ na początku, wiadomo, jak, y, kartusz jest pusty, to to pompowanie idzie bardzo lekko. Wiadomo, to jest normalne. W miarę wzrastania tego ciśnienia pompowanie stara, staje się coraz trudniejsze i coraz ciężej to zrobić. Więc tak to wygląda. Wybór należy do Was. Cenowo to wygląda podobnie. No powiedzmy, że tutaj znowu jest trochę na korzyść pompki, ponieważ ta pompka już wysokiej klasy kosztuje ponad tysiąc dwieście złotych. Ta butla też kosztuje około tysiąc dwieście złotych, ale możemy kupić pompki już za czterysta pięćdziesiąt złotych w kolba kropka p l.
Dlaczego wybieramy wiatrówki P C P? Zasadniczą zaletą tego typu sprzętu jest całkowity brak odrzutu. No właściwie prawie całkowity. Ale to wystarczy do oddawania bardzo celnych strzałów. Jak to się odbywa? Poprzez naciągnięcie dźwigni. Tutaj mamy taką biatlonową, w innych karabinkach może być trochę inaczej. Aktywujemy też ten spust. W momencie, kiedy naciśniemy spust, hammer, czyli taki zbijak, uderza o zawór i który dozuje delikatną, malutką ilość powietrza, która trafia tutaj przez ten, to jest system i trafia do lufy i napędza ten śrut. Wszystko odbywa się bardzo gładko, przez co nie ma żadnego szarpnięcia, tak jak w wiatrówkach sprężynowych, gdzie jest tłok i to szarpnięcie jest zarówno w jedną, jak i drugą stronę. Karabinek P C P, który pozbawiony jest odrzutu, jest naprawdę bardzo celny. Nie musimy się uczyć tego strzelania, tak jak w przypadku wiatrówek sprężynowych, gdzie musimy opanować tą sprężynówkę, wiedzieć, jaki ma odrzut i się jakby do niego przyzwyczaić. No tutaj to strzelanie, w ogóle nauka strzelania na wiatrówkach P C P jest po prostu bajecznie prosta. Wystarczy odpowiednio ściągnąć spust, oczywiście nakierować, yy, lunetę, krzyż na cel, odpowiednio ściągnąć spust, nie ruszać niczym i wtedy trafiamy praktycznie sami. Oczywiście wszystko to wygląda tak w teorii. Z wiatrówek P C P też się trzeba trochę nauczyć, ale strzelanie jest dużo, dużo prostsze. To jest najważniejsze. Kolejna sprawa, możemy używać różnego rodzaju typu lunet celowniczych. I co istotne, dzięki temu, że nie mamy odrzutu, ta luneta nie zniszczy nam się na karabinku. Wiatrówki sprężynowe mają ten odrzut duży i lunety często nie są przyzwyczajone do odrzutu do przodu, który generuje też wiatrówka sprężynowa poprzez ten ruch tłoka. Co istotne, możecie sobie założyć jakiś dowolny montaż dwuczęściowy i nie ma obawy, że ten montaż wraz z lunetą będzie Wam się przesuwał na szynach, na frezach i będziecie gubić to swoje zero, które gdzieś tam ustawiliście na jakimś tam dystansie. Więc no, to jest kolejna sprawa, kolejna zaleta. Następna zaleta, możecie używać dwójnogów, a w przypadku wiatrówek sprężynowych, przynajmniej jeśli chodzi o te klasycznie łamane albo wiatrówki dolnego naciągu, nie ma takiej możliwości. A nie ma nic fajniejszego, jak sobie gdzieś tam się umościć na kocyku i postrzelać bez konieczności gdzieś tam, wiecie, wyginania się i naciągania. Kolejna istotna sprawa, wiatrówki P C P mają magazynki dziesięciostrzałowe i większe. Więc tutaj wystarczy tylko i wyłącznie przeładować tą dźwignią biatlonową i można strzelać. A w sprężynówkach, jak wiadomo, trzeba za każdym razem złamać tą lufę. Oczywiście wiem, że są jakieś tam modele wiatrówek sprężynowych, które też posiadają magazynki, no ale mimo wszystko jest to dosyć uciążliwe. Także tak jak widzicie, wiatrówki P C P mają szereg zalet w porównaniu do wiatrówek sprężynowych. Wadą jest właśnie ten sposób napełniania, to wszystko, co się z tym wiąże. Ze sprężynówką jesteście bardziej niezależni. Bierzecie ją, idziecie gdziekolwiek i, i sobie strzelacie.
A Wy jakie wiatrówki preferujecie? Te klasycznie łamane sprężynówki, gdzie wystarczy wziąć wiatrówkę ze sobą, paczkę śrutu i już można się bawić, gdziekolwiek jesteście, czy raczej wiatrówki P C P, które są bardziej precyzyjne, możecie strzelać na większe odległości z wykorzystaniem magazynka? Chętnie poznam Wasze opinie. I na dzisiaj to będzie już wszystko. Mam nadzieję, że przybliżyłem Wam nieco temat wiatrówek P C P i wszystkiego, co się z tym wiąże. Jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. A jak jesteście pierwszy raz na naszym kanale Kolba T V, to dajcie suba, wtedy nie ominą Was właśnie takie filmy poradnikowe, jak dzisiaj na naszym kanale. Cześć i do zobaczenia w następnym odcinku.